1 października w Rybniku odbyła się uroczysta inauguracja Roku Akademickiego w Wyższej Szkole Biznesu i Nauk o Zdrowiu Filia w Rybniku. W wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele władz uczelni, zaproszeni goście oraz studenci. Rektor uczelni, profesor Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu dr Leszek Kuras w swoim wystąpieniu podkreślił kluczowe elementy, które decydują o wysokiej pozycji uczelni, takie jak programy studiów, jakość kształcenia oraz profesjonalna kadra akademicka. Podkreślił również znaczenie współpracy i dialogu uczelni z różnymi instytucjami, zachęcając obecnych do aktywnego uczestnictwa w dalszym rozwoju filii Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu. Dyrektorka Instytutu Nauk Społecznych dr Dorota Gawlik wyraziła wdzięczność za dotychczasową współpracę oraz zapowiedziała kontynuację działań na rzecz budowania dobrych relacji ze środowiskiem lokalnym. Inauguracja była znakomitą okazją do uhonorowania osób oraz instytucji, które przyczyniły się do rozwoju uczelni. W trakcie uroczystości wyróżniono także studentów osiągających wysokie wyniki w nauce, a studenci pierwszego roku złożyli uroczyste ślubowanie. Inaugurację zwieńczył wykład Karoliny Sienicy, sędzi Sądu Rejonowego w Jastrzębiu-Zdroju. U progu nowego roku akademickiego życzymy społeczności akademickiej dobrych wyników w nauce.